No i okej. Trzeci odcinek filmu. Wędzarnia mała przydomowa. Jak widać, dymek zasuwa. Trochę u nas tu dzisiaj gwizda. Wiaterek. Ale to nie przeszkadza. Temperaturka jest. 60 ładna. No i tak jak mówiłem, jeszcze to się pali na drzewie. Ale właśnie przygotowujemy tutaj sobie wiaderko. Nasz piecyk trocinowy. Tu mam trociny. To są trociny dębowe. Wiem, zaraz kolejni fachowcy powiedzą, że nie, w żadnym wypadku nie wolno dębem, bo będzie kwaśne mięso i takie tam. Nieprawda. Ja wędzę dębem i nie ma z tym żadnych problemów. Ok, patrzcie. Taka rurka. Ta rurka ma wejść tutaj w środek. W to miejsce. Tak. I ona się już tu trzyma sztywno. Ważne jest, żeby z tej strony rurki, tam widać jest taka blaszka przyspawana. Dlaczego to jest ważne? Bo tą rurą dostaje się powietrze. I teraz powietrze rozdmuchuje tutaj żar w środku, jak będą trociny. Jeżeli tej blaszki nie ma, to zaczyna wszystko się palić od tej strony, od prawej strony. I tu się wypala, wypala, wiadomo, wszystko się obejmie. Ale piecyk ma krótszą żywotność, dlatego że tam jest za wysoka temperatura wtedy. A jak jest blaszka, to centralnie idzie w górę temperatura. Dobra. Pokażę Wam, jak to ubić, te trociny, żeby to funkcjonowało. Muszę odłożyć telefon. O, będzie widać. Sypiemy tak pół wiaderka.
Dobra, starczy. I to już w tej chwili trzeba ubić. Zwykły klocek. Żadnych cudów. Po wiejsku. I ubijamy. Tłuczemy jak schabowe w niedzielę. Wiadomo, jak dobrze ubity schabowy, to i smaczny. Tak samo będzie z mięskiem. Jak trociny się dobrze ubije, to potem mięsko będzie smakować. <laughs> Żartuję. Chodzi o to, żeby się dłużej paliło. Jak trociny są dobrze ubite, to takie jedno wiaderko 20 litrów, ostatnio testowałem, paliło mi się 10 godzin. Można to sobie wykorzystać też w garażu, jakby chciał ktoś jako ogrzewanie zrobić. Jeżeli ktoś ma dostęp do trocin, a każdy stolarz chętnie się tego pozbędzie. Ja akurat sam tutaj robię w drzewie, to mam tego trochę. Ale jak ktoś ma dostęp, to wystarczy takie wiaderko sobie zbudować. To zajmuje <clears throat> pół godzinki roboty. I kosztowało mnie to 10 euro, także bez problemu. Śmieszne pieniądze za 10 godzin ogrzewania. I najważniejsze, że nie trzeba chodzić pilnować temperatury. To jest podstawa. Ok, dosypujemy. Znowu. Pół wiaderka. Troszkę się nabrudzi, że ona będzie krzyczeć. To co, posprzątam. I znowu ubijamy. Porządnie, nie żałować. Wiadomo, jak ktoś nie potrzebuje tyle mięsa wędzić, to może sobie zrobić mniejsze wiaderko. Tylko że z mniejszym wiaderkiem jest ten trochę problem, że no dalej musi być wspawana gruba rura. Po pierwszy prototyp, co zrobiłem, to taka rura, tutaj ta, ona była o połowę mniejsza. To była półcalówka wspawana w dopływ powietrza, nie? I za mała średnica była, to powietrze za słabo się dostawało i nie mogłem uzyskać temperatury. Temperatura mi wychodziła tak 40 stopni i na maksa był komin otwarty, znaczy ten tutaj na dole. Dopływ powietrza był na maksa otwarty, a mimo wszystko te powietrze za słabo tam wchodziło w środek. Także, no nie, lepiej taką jedną calówkę wspawać.
I wtedy na pewno będzie to działać. To samo tutaj w środku. To jest też jeden cal taki, nie mierzyłem, ale tak na oko widzę. Jednocalóweczka. I przepływ powietrza jest taki, że temperatura przy zamkniętym dopływie powietrza utrzymuje się właśnie tak na 50-60 stopni. Ok. Jedziemy ostro, bo czeka mnie dzisiaj calutki dzień wędzenia, także musi być to dobrze ubite, żeby te 10 godzin wytrzymał. Wiadomo, no, teraz nowoczesność, nie? Trzeba sobie kupić grilla wędzarnię elektryczną. Fajnie działa, nie? No, ale ja wiem, jak dla mnie to musi być po staremu, tak jak to kiedyś się robiło. Dym ma się kopcić, a nie jakieś tam sztuczne generatory dymu. I grzać ma się ogniem, a nie jakimiś grzałkami. Wtedy mięsko smakuje. No. Jeszcze troszkę. No już się zbliżamy do końca. Okej. O, fajnie, twardo. Chciałby ktoś sobie garaż takim czymś ogrzewać, to wystarczyłoby teraz dokupić drugie większe wiaderko albo jakąś beczkę. I teraz ten piecyk wstawia się w środek i w tej drugiej beczce, w dolnej części beczki się robi tylko komin i odprowadza rurę i wtedy cała beczka się grzeje ładnie. Można wtedy w tej całej beczce zrobić nadmuch. Wkoło tej beczki powietrze jak jest gorące, to się rozchodzi ładnie na cały garaż. Może kiedyś to zrobię, to nagram filmik. Teraz będę przebudowywał garaż właśnie, to może będę tam robił takie ogrzewanie.
I to wtedy nie trzeba wcale palić samymi trocinami. Wszystko można tam spalić, nie? A zresztą, jak ten nasz mądry rząd ostatnio powiedział, palcie wszystko, tylko nie opony. No to ja będę palił wszystko. Ale póki co do wędzenia musi być czyste palenie, także czysta trocinka, bez żadnych bzdur. Dobra. Chyba więcej nie będę ładował, bez sensu. Już i tak mi te drzewko tutaj 2 godzinki przywędziło troszeczkę mięsko, zaraz zobaczycie. Tam koloru jeszcze nie będzie, wiadomo, to jest za szybko, nie? 5 godzin się musi wędzić. Przynajmniej. Czasami nawet 6. Zależy, jak się ładnie kopci. Dobra, starczy. Okej. Opa. I teraz ważna sprawa. Jak to rozpalić? Tak. Tą rurkę trzeba delikatnie wyjąć, żeby trociny się nie zasypały do środka. Dlatego ona jest taka fajna, chromowana. A wtedy się lepiej wyślizguje z tych trocin. O, brawo. I została rura, dziura znaczy. A, piękna dziurka do środka. Teraz, tu jak otworzymy szyberek, to powinno być tam widać kosmos. Ale nie wiem, czy to się uda zrobić, zaraz zobaczymy. A spróbuję wam to pokazać. No. Widać światło? Troszeczkę się usypało, ale to nie przeszkadza. Ale światełko jest. O to właśnie chodzi. Tędy wlatuje powietrze. Tu idzie powietrze, przechodzi przez środek, wychodzi górą jako komin. Cały ten otwór w środku, ten otworek będzie się robił coraz bardziej wypalany, wypalany na zewnątrz, aż całość się spali. Pali się wszystko od dołu do góry, także ognia za wiele nie ma. No jak się otworzy dopływ powietrza, to oczywiście, to tutaj normalnie struga ognia jest, nie? Ale jak się zamknie ten dopływ powietrza, to wtedy ładnie tylko się kopci. Dobra, teraz to rozpalimy. Banalnie proste. Żeby to rozpalić, to potrzebujemy kawałeczek drzewka. Dosłownie, dosłownie kawałeczek. Podpalamy go. Ciężko będzie jedną ręką, ale spróbuję. A może ten mam cieńszy troszkę.
No, będzie ciężko. No, prawie, prawie, prawie. Aj, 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 za słabo. A może tu będzie lepiej. Albo jeszcze inaczej. Wezmę mniejszy kawałeczek. O, o, wpadł. Jeszcze jeden. O. Super. Zapałeczka się pali. I wrzucamy go do środka. Zgasł. Ten większy byłby lepszy, ale... O, jeszcze żar się kończy. Halo? Uuu, zapalniczka. Dobra. Jest zapalniczka. No ciężko jedną ręką, wiecie. Dobra, spróbujemy może jakoś postawić ten telefon na chwilę. Żeby to nagrać. Będzie stał? Będzie stał, ok. Aj, sorry. Sorry, sorry, sorry. Nic mi tu nie idzie dzisiaj, nic. Dobra, ciach. Uwaga. To trzeba podpalić. Pal się, pal się. Cieniutki kawałeczek musi być, wtedy się dobrze podpala, nie wiadomo. Ok. I teraz się pali. Jest, pali się, widać, nie? Widać, że się pali. To trzeba wrzucić do środka. Do tej dziury. I pali się i nie zgasło. Tu teraz ma być otwarte, żeby dopływ powietrza był. Widać, pali się, nie? Pół minutki dosłownie i wszystko zaczyna funkcjonować elegancko. Proszę bardzo. Oj, telefonu już nie mogę podstawić, bo tu już się zaczyna kominek robić ognia. I już tam powolutku trocinki zaczynają się zajmować. O, o, ho, ho, ho. Widać, jak strumień ognia idzie w górę? Widać, nie?
Piękna sprawa. Dobra, to drzewko już nie będzie potrzebne. To będzie na następny raz do odpalenia. Ok. To niech się ładnie rozpala. A my tu wyjmujemy. O, tu już temperaturka spadła, patrzcie, na 50 w ostatnim momencie. W ostatniej chwili się wziąłem. Dobra. Otwieramy. Cach. Wyciągamy ten piecyk. To jest ten mniejszy właśnie taki. Z początku go robiłem. Ale on mi nie pozwalał wędzić tak długo. A nie chce mi się chodzić cały czas przy wędzarni. Ja wolę coś sobie robić w koło w tym czasie. Ok, i wstawiamy w to miejsce teraz. A teraz zobaczcie, jak ona wygląda. Jest obita blachą. W koło ładnie. Do góry pewnie nic nie będzie widać, bo tam ciemno, wiadomo. Ok, tu wstawimy, a póki co jeszcze mięsko. Cach. Będzie pychota. Już się wysuszyło ładnie. A teraz będzie docelowe wędzenie. Tak, patrzcie jak ładnie. Zamykamy. Cach. Brak dopływu powietrza. Zaraz ogień zgaśnie i będzie tylko dym. A już właśnie to się stało. Patrzcie. Jaki kopciuch. Teraz można uchylić, bo już ognia nie ma. I będzie się kopcić elegancko. 10 godzin kopcenia, czyli 10 godzin wędzenia. Kupa mięcha do jedzenia. Wstawiamy do środka. O, elegancko. Zamykamy drzwiczki. Otwieramy lufcik, żeby powietrze szło. I niech się wędzi. 40 stopni. Zaraz temperaturka będzie rosła. Ok. Następny filmik, jak będziemy mięsko wyjmować.